Witajcie, bracia i siostry studenci, pozdrawiam was. Czerwiec to serce Jezusa. Jezu, cichy i pokornego serca, uczyń serca nasze według serca Twego. W czerwcu śpiewamy litanię do serca Jezusa i kontemplujemy i zgłębiamy tajemnicę Bożej miłości. Tak Bóg umiłował świat, że Syna swojego jednorodzonego dał, aby każdy, kto w Niego wierzy, nie zginął, ale miał życie wieczne. Myśmy poznali i uwierzyli miłości, jaką Bóg ma ku nam. Bóg jest miłością. Kto trwa w miłości, trwa w Bogu, a Bóg trwa w nim. Słuchajcie, Jan Paweł II kiedyś na samym początku swojego pontyfikatu napisał takie słowa. Człowiek nie może żyć bez miłości. Człowiek pozostaje dla siebie istotą niezrozumiałą. Jego życie jest pozbawione sensu, jeśli nie objawi mu się miłość, jeśli nie spotka się z miłością, jeśli jej nie dotknie i nie uczyni w jakiś sposób swoją, jeśli nie znajdzie w niej żywego uczestnictwa. Człowiek, który chce zrozumieć siebie do końca, nie wedle jakichś tylko doraźnych, częściowych, czy nawet powierzchownych, a może nawet pozornych kryteriów i miar swojej własnej istoty, musi ze swoim niepokojem, niepewnością, a także słabością i grzesznością, ze swoim życiem i śmiercią przybliżyć się do Chrystusa. Ja myślę, że te słowa w sposób szczególny powinny być zrozumiałe przez was, studentów, którzy po prostu, no właśnie, macie tę potrzebę miłości. Może nawet nie doświadczacie tej miłości, może nie było tego takiej miłości w domu, jaka powinna być, a może była. Ale jednocześnie, no, chcemy zrozumieć siebie. No, chcemy kochać, nieraz nie wiemy jak, co to jest miłość. I dlatego jest wspólnota, aby zbliżyć się do Chrystusa, tak jak tutaj czytaliśmy. Zbliżyć się do Chrystusa z niepokojem, niepewnością, słabością i grzesznością, przybliżyć się do Chrystusa, aby po prostu zrozumieć siebie i zrozumieć to pragnienie, tą tęsknotę za miłością.
Bo tak naprawdę jesteśmy stworzeni przez Boga z miłości i do miłości powołani. Być może to wiecie, może to słyszeliście, ale teraz to trzeba przełożyć na naszą codzienność, na nasze życie, na to, co jest w nas. I dlatego patrzymy na Jezusa i odkrywamy, jak bardzo Bóg nas kocha, że źródłem miłości jest sam Bóg <clears throat> i że On daje nam Ducha Świętego. O tym to już słyszeliście i doświadczyliście, bo była Pięćdziesiątnica. Daje nam Ducha Świętego, który jest Duchem miłości. I na pewno te słowa, które słyszeliście, one są prawdziwe. Miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Słuchajcie, jesteśmy we wspólnocie. Jesteście, popatrzcie na siebie. Uśmiechnijcie się do siebie. Popatrzcie z taką życzliwością, akceptacją, miłością. Wiecie, trzeba ćwiczyć. Ćwiczyć miłość. Miłość nie jest teorią, ale jest relacją. Jest relacją. No. Popatrz na tego po prawej stronie, po lewej stronie, na tę osobę, na co siedzi naprzeciwko. Uśmiechnij się do niej. Powiedz, Jezus kocha ciebie. Jezus kocha ciebie. A można by powiedzieć, ja kocham ciebie. Ja kocham ciebie. O, no właśnie. Tak. Wiecie, to jest ważne we wspólnocie, abyśmy budowali takie relacje przyjazne. Przyjazne relacje. Antoine Saint-Exupéry, taki francuski pisarz, napisał kiedyś takie słowa. <clears throat> Przyjaciółmi są tylko ci, którzy związani jedną liną wspinają się na ten sam szczyt. Przyjaciółmi są tylko ci, którzy związani jedną liną wspinają się na ten sam szczyt. Takie fajne, ładne określenie przyjaźni. Wspinamy się. My wszyscy się wspinamy na ten sam szczyt. Związani jesteśmy liną Ducha Świętego. Tak. Wspinamy się, idziemy do góry, do góry, do góry serca. Ale jednocześnie, tak myślę, te słowa, pomyślałem sobie, że małżonkami są tylko ci, którzy związani jedną liną wspinają się na ten sam szczyt. Małżeństwo. Każdy z was myśli o małżeństwie. Tak myślę, że chyba wszyscy. No, może ktoś nie myśli o tym. Może myśli o kapłaństwie. Może myśli o życiu konsekrowanym, ale myślę, wszyscy jesteście powołani do małżeństwa. I każdy z was, każdy chłopak myśli o jakiejś dziewczynie.
Że zakocha się i będzie jego żoną, a ona się w nim zakocha. I odwrotnie, każda dziewczyna myśli o chłopaku. Popatrzcie na siebie. No. Potrzebujecie. To jest taka potrzeba. Jesteśmy stworzeni do życia w małżeństwie, w rodzinie. Sami mamy swoich rodziców, ale dorastamy i no studia, tak, studia, ale no właśnie. I dlatego to jest dobry czas, w którym odkrywamy nasze powołanie do małżeństwa. Tu się realizować ma miłość. Miłość Boża rozlana w naszych sercach przez Ducha Świętego. Miłość, która jest relacją, troską o drugiego człowieka. Świat wartości. Miłość, która jest czysta, nie seks. Dlatego jak ważną rzeczą jest pewna powściągliwość czy opanowanie w tej dziedzinie. Czystość serca, czyste serce. Dzisiaj różne rzeczy się pokazuje, jeśli chodzi o miłość w internecie i tak dalej. Ludzie nieraz wpadają w różne i uzależniają się albo od pornografii, albo od różnych innych filmów i po prostu są, no właśnie, spaskudzeni. Spaskudzeni po prostu zwyczajnie. W sobie. Uzależnieni. Czystość. Ważna jest czystość. Jesteśmy wszyscy powołani do miłości małżeńskiej. No chyba że ktoś myśli o kapłaństwie. W naszej wspólnocie kilku księży jest takich z wody życia, ale dużo więcej jest małżeństw. Piękne małżeństwa wyrosły z naszej wspólnocie i są. I wy o tym wiecie, bo niektórzy z was przecież znają małżeństwa nasze. Słuchajcie, <clears throat> idą wakacje. Będzie najpierw sesja oczywiście. Najpierw sesja. Więc w sesji to są egzaminy. Zachęcam was, weźcie się do roboty. Ja za tydzień na spotkaniu chcę pomodlić się za was. Wywołamy was wszystkich i będzie specjalne błogosławieństwo i modlitwa, aby Duch Święty stąpił na was i aby to był czas dobry. Muszę powiedzieć wam, że ja, gdy sesję miałem letnią, to ja uczyłem się, wiecie, rano. Wstawałem o godzinie 4, już jest widno, i uczyłem się do 6. A potem szedłem na praktyki religijne, na medytację, na Eucharystię z innymi po prostu, bo to w seminarium taki jest, tak to się mówi, porządek, nie?
Ale właśnie rano. Ranne wstawanie. Dyscyplina. Nie w nocy się uczyłem, nie po nocach. To nie wchodzi. Najlepiej wchodzi rano, muszę wam powiedzieć. Modlę się za was, abyście tę sesję dobrze zaliczyli. Zdali wszystko elegancko. Ale też chcę powiedzieć, że potrzebuję was wakacje. Bo w wakacje jest spływ kajakowy i myślę, że będziecie na tym spływie 11-14 lipca. Wspaniały spływ. Niektórzy z was może już byli na tym spływie. Szlakiem Jana Pawła II. Warto się wybrać, zapisać. To jest niezwykła taka przygoda, dobra przygoda. I nieraz to jest tak, że pamiętam, są takie już małżeństwa, płynęli razem, nie byli małżeństwem, ale płynęli razem, teraz są małżeństwem. Ich, jak to się mówi, miłość zrodziła się właśnie na kajakach imienia Jana Pawła II. Przynajmniej dwa, a może trzy małżeństwa takie znam. Tak. Słuchajcie, jest również wyjazd 19-25 sierpnia. Wasz wyjazd na Krzeptówki. Zapiszcie się, warto jechać. Będzie ksiądz Marek Nowakowski. On był u nas tutaj studentem w Wodzie Życia i poszedł do seminarium. Właśnie nie dziewczyna, ale odkrył powołanie kapłańskie i został księdzem. Jest duszpasterzem akademickim u Zbawiciela w parafii, tam gdzie jest sandał, tam jest Woda Życia, też on się zajmuje właśnie młodymi małżeństwami Wody Życia i on jedzie razem z wami w góry, będzie razem z wami chodził i będą to rekolekcje. <clears throat> Oczywiście też w lipcu są takie wyjazdy wspólnoty sektorów małżeńskich i niektórzy z was pomagają, jadą tam, aby takimi być opiekunami dzieci. I to jest fajny wyjazd i zachęcam was. Już 29 czerwca sektor B potrzebuje opiekunów do dzieci, ale także zdaje mi się, że 21 lipca sektor C też potrzebuje opiekunów do dzieci. Nie wiem jak sektor A, bo tam to już są te dzieci takie poważne, prawie studenci, ale możliwe, że też są potrzebni opiekunowie. Więc ogłaszam i proszę was, pomyślcie szybciutko. Szybka reakcja. Pamiętajcie, że w wakacje również spotkania Wody Życia są.
W każdy wtorek. Oczywiście, być może będziecie daleko u rodziców, ale gdybyście byli w Warszawie, bo niektórzy z was pracują w wakacje w Warszawie, siedzą tutaj, więc przyjdź na spotkanie, przychodź na spotkanie, bądź razem. I no właśnie, możesz jeszcze kogoś przyprowadzić. Bądźcie takimi, zarzucajcie sieci, bądźcie apostołami. Nie myślcie tylko o sobie, o swoich tam potrzebach, macie ich dużo, ale również pomyślcie o innych. Możesz przyprowadzić koleżankę ze studiów albo kolegę. No. Bardzo was zachęcam. Modlę się za was i proszę, abyście wy się za mnie modlili. Potrzebuję waszej modlitwy. I pamiętajcie, miłość Boża rozlana jest w sercach naszych przez Ducha Świętego, który został nam dany. Nabożeństwo czerwcowe możesz jeszcze się wybrać. Jeszcze czerwiec to codziennie są takie nabożeństwa. Kontemplacja, rozważanie, kontemplacja litanii do serca Pana Jezusa. To dobra praktyka modlitwy. Dobra praktyka modlitwy. I oczywiście pamiętajcie, relacje przyjazne we wspólnocie. Bym cię zapytać chciał, kto jest twoim przyjacielem tu we wspólnocie? Popatrzcie na siebie. Popatrzcie. Czy odkrywacie, że coś was łączy? Wspólne wartości, coś wspólnie robicie tutaj. I to jest wspaniała rzecz. Wspólnota to jest piękny dar Boga, który dał nam tę wspólnotę. I ona zrodziła się, wspólnota, właśnie najpierw wśród studentów. Potem ci studenci już się pożenili. Teraz wy jesteście i też się kiedyś niedługo pożenicie. Ale no właśnie, wspólnota jest pięknym darem Bożej miłości dla ciebie. Pozdrawiam cię, pozdrawiam każdego z was. Ściskam was i błogosławię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.